Siemanko, w poprzednim materiale mówiłem o trzech rzeczach, które warto naprawić, aby poprawić swoje zdrowie. Dzisiaj przejdę do pierwszego tematu z tej listy, a mianowicie snu. Porozmawiamy sobie o tym, jak ogarnąć sen, żeby nasze zdrowie na tym jak najbardziej zyskało. Także teraz krótkie intro i przechodzimy do materiału. Zanim przejdziemy do materiału, proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, dzięki temu mam motywację do tego, żeby dzielić się z Tobą wiedzą, informacjami na temat treningu i zdrowia. Ale zanim porozmawiamy o śnie, to może powiem, kiedy ja się zacząłem interesować snem i dlaczego. Otóż w około dwa tysiące czternastym trzynastym roku usłyszałem podcast Power Athlete Radio z doktorem Kirkiem Parsley, który mówił o tym, że jeżeli <clears throat> jest coś, co powoduje, że śpisz mniej niż osiem godzin, to powinieneś przestać to robić, żeby spać te osiem godzin. Ja wtedy dosyć mocno trenowałem i bardzo mi zależało na tym, żeby poprawić swoją jakość e, wyników i moje wyniki. I wtedy zdecydowałem, że e, będę musiał popracować nad higieną snu i poprawić e, swój sen. Później e, doszło do tego przeczytanie książki Matthew Walkera i wiele wywiadów z nim. E, I uważam, że sen to jest pierwsza z inwestycji w zdrowie, którą powinniśmy zrobić. Ale zanim przejdziemy do snu, może e, opowiem, czym sen jest. Otóż nie do końca wiemy, czym sen jest tak naprawdę. Naukowcy nie wiedzą, czym jest sen, ale wiedzą, że jest to bardzo ważne zagadnienie w naszym życiu. Właśnie gofer przyszedł do mnie. Jest to bardzo ważne zagadnienie w naszym życiu i jest newralgiczne do tego, żeby utrzymać nasz organizm w zdrowiu, ponieważ deprawacja snu może prowadzić do śmierci. Eksperymenty dowiodły to, że im nawet chyba najdłużej nie spano jedenaście godzin i to później powodowało straszne zmiany w organizmie. Um, Ale zanim przejdziemy może do snu, to przejdźmy, to porozmawiajmy sobie o tym, czym jest cykl dobowy, ponieważ to jest newralgiczna rzecz, jeżeli chodzi o ogarnięcie sobie snu i jakości snu. Otóż cykl dobowy to jest określenie z języka angielskiego circadian rhythm, a mianowicie okres, w którym wstajemy i kładziemy się spać. To jest taki cykl w trakcie doby, o której wstajemy i kładziemy się spać.
I bez względu na to, co wszyscy Ci mówią, nie da się, nie powinniśmy odsypiać w weekendy niczego, ponieważ zgodnie z tym, co mówią badania naukowe, cykl dobowy powinien być mniej więcej taki sam. Ponieważ na cykl dobowy składa się wiele reakcji organizmu, które ten cykl regulują. Otóż e, zgodnie z badaniami powinniśmy się kłaść spać o mniej więcej tej samej porze przez cały tydzień, bez względu na dzień tygodnia. E, plus minus pół godziny. Jeżeli kładziemy się spać o dwudziestej drugiej, to maksymalnie dwudziesta druga trzydzieści lub dwudziesta pierwsza trzydzieści. Jeżeli wstajemy piąta trzydzieści, to maksymalnie wstajemy piąta albo szósta rano, tak? Pół godziny w tę lub w drugą stronę. Dlaczego tak jest? Ponieważ <clears throat> na cykl dobowy nie tylko wpływa to, o której kładziemy się spać i wstajemy. Otóż, żeby wstać, potrzebujemy zwiększyć naszą temperaturę ciała. Najniższa temperatura naszego ciała występuje w nocy na około dwie godziny przed obudzeniem. Także żeby to wyregulować, musimy utrzymywać ten cykl dobowy. A kolejna z rzeczy to jest produkcja kortyzolu, który jest hormonem stresu, który powoduje wybudzenie nasze. I żeby to wyregulować, również powinniśmy kłaść się mniej więcej o tych samych porach i wstawać mniej więcej o tych samych porach. Kolejna z rzeczy to jest również maksymalna temperatura ciała. Im bardziej rozregulowany mamy cykl dobowy, tym ta temperatura ciała będzie następowała w różnych godzinach w trakcie doby, a maksymalna temperatura ciała powinna wystąpić około godziny szesnastej, siedemnastej, po to, abyśmy mogli później spokojnie obniżać tą temperaturę ciała, gdyż im niższa temperatura ciała, gdy będziemy kładli się spać, tym głębszy jest ten sen, który będziemy mieli. Czyli, na cykl, czyli regulacja cyklu dobowego to jest pierwsza podstawowa rzecz. No i biorąc pod uwagę to, że musimy sobie wyregulować ten cykl dobowy, musimy pamiętać, że samo to, że kładziemy się spać o dwudziestej drugiej i wstajemy o szóstej rano, nie oznacza, że od dwudziestej drugiej do szóstej rano śpimy. Nawet to, że tracimy przytomność w trakcie zasypiania, nie oznacza, że już wtedy śpimy, bo jeszcze mija trochę czasu, zanim tak naprawdę nasz organizm zacznie spać. Także musimy też pamiętać o tym, że powinniśmy spędzać w łóżku więcej niż osiem godzin, czyli około dziewięć godzin optymalnie. Optymalnie powinniśmy spać między siedem a dziewięć godzin, ale to będzie zależne od naszego organizmu, od naszego, każdy z nas będzie spał inaczej, każdy z nas w zależności od tego, jaką ma aktywność fizyczną, jak bardzo jest zmęczony, jak duża jest aktywność umysłowa, jak bardzo obciążony jest układ nerwowy, będzie potrzebował różnych ilości snu. Tutaj mamy omówiony temat, powiedzmy z grubsza cyklu dobowego i dlaczego ważne jest, żebyśmy wstawali i kładli się spać każdy, każdego dnia o tej samej porze. E, Teraz przejdźmy do tego, jak jest skonstruowany generalnie sen. Sen składa się z cykli. Każdy z cykli ma około dziewięćdziesiąt minut, plus minus parę minut. I w każdym cyklu mamy wszystkie fazy snu. I w zależności od tego, w której części nocy dany cykl występuje, danych faz będzie więcej bądź mniej. W początkowych cyklach snu fazy N R E M, czyli fazy płytkiej, non-rapid eye movement, czyli takiej, gdzie nie ruszamy gwałtownie gałkami ocznymi, jest więcej. Ta faza odpowiada za sortowanie informacji, które nabyliśmy w trakcie dnia. Więc sortujemy te informacje. Kolejnym, <clears throat> kolejną częścią snu jest faza R E M, czyli Rapid Eye Movement, czyli faza, w której gwałtownie ruszamy gałkami ocznymi. Ona odpowiada za zapisywanie informacji, które zostały w poprzedniej fazie sortowane. I tej fazy jest więcej w końcowych cyklach snu, czyli bliżej obudzenia. Oraz mamy sen głęboki. Sen głęboki odpowiada za to, kiedy, um, się regenerujemy. Im więcej fazy głębokiej snu, tym bardziej będziemy zregenerowani. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałem dodać, a zapomniałem odnośnie fazy R E M, to jest w, w trakcie tej fazy występują marzenia senne. Nie wiemy, co one znaczą, nie wiemy, e, dlaczego te fazy występują. Wiemy natomiast, że każda z tych faz jest mniej więcej bardzo ważna i nie można, e, rezygnować z żadnej z tych faz. Zatem gdy mamy opisane, kiedy występują te fazy N R E M, R E M, faza, e, głęboka, to podam przykład. Czyli przykładowo, kładziemy się o tej samej porze, ale wstajemy wcześniej, czyli informacje, które zostały posortowane w fazie N R E M, nie zostaną zapisane w fazie R E M ze względu na to, że śpimy krócej w, dru- w drugiej części snu. Natomiast odwracając sytuację, kiedy kładziemy się później i wstajemy o tej samej porze, to część informacji nie zostanie posortowana i zostanie nieposortowana, zapisana w naszej głowie, czyli nie do końca będzie spójna. Dlatego tak ważne jest, żeby ta regularność, ten cykl dobowy był taki sam zawsze. Co się dzieje, gdy mamy, gdy jesteśmy pozbawieni snu, jakościowego snu, bo nie chodzi tylko o ilość, ale chodzi również o jakość. Otóż wtedy mamy podwyższony poziom kortyzolu, ponieważ pozbawienie nas snu w naturalnym środowisku oznacza stan gotowości. Coś się dzieje nie tak. Musimy być gotowi, bo coś się może zdarzyć. Dlatego mamy podniesiony poziom kortyzolu, czyli poziomu stresu, e, hormonu stresu. Dodatkowo mamy podniesiony e, poziom cukru. Ze względu na to, że kortyzol jest podniesiony, mamy podniesiony poziom cukru we krwi. Często jest to stan przedcukrzycowy. Dlaczego? Ponieważ potrzebujemy szybkiej energii. Dodatkowo mamy chrapkę na słodkie, ponieważ potrzebujemy tej szybkiej energii, e, tych węglowodanów. Kolejna z rzeczy jest też taka, że źle regulujemy hormon, który jest nazywany greliną, który odpowiada za sytość. Dlaczego? Ponieważ nie wiemy, czy się wyśpimy, więc będziemy teoretycznie potrzebowali więcej energii ze względu na to, że będziemy więcej czasu aktywni, nie będziemy spali, ponieważ w trakcie snu nasz organizm spala mniej, jest mniej um, metabolicznie aktywny niż w trakcie dnia, co jest naturalne, ponieważ głównie leżymy i się regenerujemy. Także i dodatkowo, oprócz tego, że jesteśmy, e, mamy podwyższony kortyzol, to będziemy przez to, że będziemy mieli podniesiony kortyzol, mamy aktywowany układ współczulny, dobrze pamiętam? Tak, współczulny, czyli jesteśmy w stanie gotowości do walki, czyli możemy być poddenerwowani, możemy być zestresowani. Dlatego osoby, które mają niedobory snu, często są e, bardzo poddenerwowane, agresywne, mogą być e, e, podirytowane. Co wpływa zatem na ten sen? Oprócz posiadania dzieci. Na sen wpływa bardzo wiele rzeczy. Przede wszystkim samo to, ile jesteśmy na chodzie. I badania dowiodły, że jeżeli ktoś jest szesnaście godzin obudzony, to jego koncentracja jest na poziomie osoby, która jest pod wpływem alkoholu i ma zero przecinek dwa promila we krwi. Nie jest to dużo, ale już nie jest to odpowiednia bystrość i koncentracja, jaką byśmy chcieli mieć od osoby, która nie jest pod wpływem alkoholu. Kolejna z rzeczy, oprócz zmęczenia, to jest to, jaką mamy ekspozycję na światło. Czy jesteśmy wyeksponowani na światło niebieskie, czy nie. Otóż yy, dlaczego tak jest? Dlaczego to światło niebieskie jest takie newralgiczne? Otóż to jest światło, które jest produkowane przez słońce i to światło, które trafia do naszego oka, e, mówi nam o tym, że wstajemy, jest dzień, e, kończymy produkcję melatoniny we krw-, w naszym mózgu. W momencie, gdy mamy ekspozycję na światło niebieskie wieczorem, w nocy, nasz organizm ciągle dostaje informację, nasze oko ciągle dostaje informację, że jest dzień i nie musimy produkować melatoniny. Dlatego bardzo ważne będzie, o czym powiem wkrótce, regulowanie ekspozycji na elektronikę i światło, i jakiego, z jakiego światła korzystać wieczorami.
Czyli mamy światło. Kolejna z rzecz, kolejna z rzeczy to jest e, temperatura. A wraz z temperaturą e, przychodzi też trening, ale do temperatury przejdziemy. Otóż nasz organizm najlepiej regeneruje się, e, gdy w trakcie snu, gdy w pomieszczeniu jest temperatura między szesnaście a osiemnaście stopni. E, ponieważ nasz mózg, nasz układ nerwowy potrzebuje takiej temperatury, aby doskonale się schłodzić, zregenerować, wypompować toksyny w układzie glimfatycznym. E, I to jest optymalna temperatura. Dla jednych będzie lepsza, dla jednych będzie wyższa, dla innych będzie niższa. E, To trzeba sprawdzić na sobie. I temperaturę możemy regulować poprzez zimne bądź ciepłe kąpiele i trening. Optymalną porą na trening jest godzina około szesnastej, siedemnastej, wtedy kiedy mamy najwyższą temperaturę ciała, jesteśmy najlepiej rozgrzani, jest wszystko optymalne. I im później będziemy trenować, tym prawdopodobne jest to, że podwyższymy sobie temperaturę, tym prawdopodobne jest to, że zwłaszcza gdy trening jest intensywny i bardzo wymagający, aktywujemy układ nerwowy i będzie to wymagało od naszego organizmu później dłuższego okresu na wyciszanie się. Dlatego im później mamy trening, tym prawdopodobne jest to, że będziemy mieli problem z zaśnięciem i dłużej będziemy zasypiać, niż byśmy normalnie to robili. Dlatego ważne jest, żeby zoptymalizować sobie, kiedy będziemy trenować. E, następna z rzeczy, która ma bardzo duży wpływ na naszą, na sen i jakość snu, jest kofeina. Tak wiele osób może powiedzieć to, że w trakcie, że oni wypijają kawę o dziewiętnastej i o dwudziestej już śpią. Okej, to nie ma, to potwierdzam to, że są takie osoby, które tak mają. Ja jestem jedną z tych osób. Co nie zmienia faktu, że ten sen, oprócz tego, że zasnęliśmy, może być słaby jakościowo. Może być porozrywany, w te fazy mogą być e, krótkie i nic z tego nie będzie i nie będziemy wyspani. Dlatego warto poeksperymentować, kiedy najpóźniej możemy em, pić kofeinę, pić kawę, e, czy przedtreningówki. Ja osobiście nie korzystam z przedtreningówek, dlatego e, mówię o kawie. Ja jestem szybkim metabolizorem kofeiny, czyli ja szybciej metabolizuję kofeinę, ponieważ średni okres półtrwania kofeiny w naszym organizmie to jest dziewięć godzin, czyli jeżeli wypiliśmy powiedzmy kawę albo napój energetyczny, który za, ma w sobie dwieście miligramów kofeiny o godzinie czternastej, to o godzinie dwudziestej trzeciej dalej mamy sto miligramów kofeiny w naszym organizmie. W zależności od tego, czy jesteś szybkim bądź wolnym metabolizerem kofeiny, to się może zmieniać.
Możesz mieć więcej bądź mniej. Niemniej jednak e, oznacza to, że dalej masz kofeinę we krwi i ta kofeina może wpływać na jakość Twojego snu. Dlatego ja osobiście wypijam ostatnią kawę około godziny dwunastej, aczkolwiek od kiedy mam dziecko, może to się różnić i czasami bywa godzina czternasta. Osobiście lubię odciąć się o godzinie maksymalnie czternastej od kofeiny. Dzięki temu jestem w stanie spokojnie zasnąć, nie mieć z tym żadnego problemu. Co robi również kofeina w naszym organizmie? Kofeina w naszym organizmie e, powoduje to, że takim, e, takie białko adenozyna, które się zbiera w trakcie e, całego dnia, jest i jest odpowiedzialne za naszą senność, jest e, supresowane przez kofeinę. I w momencie, kiedy późno wypijemy kofeinę, to ta adenozyna jest supresowana i nie czujemy tego zmęczenia. I będzie nam trudniej zasnąć. Dlatego warto o tym też pamiętać, że ta adenozyna musi się nazbierać do odpowiedniej ilości, żeby było nam łatwiej zasnąć. Kolejną rzeczą, która bardzo poważnie wpływa na nasz, jakość naszego snu, jest alkohol. I wiele osób może powiedzieć, tak, ale po alkoholu łatwiej mi jest zasnąć. Tak, może Ci jest łatwiej zasnąć, ale ten sen będzie gówniany. On będzie słaby, prawdopodobnie będziesz się wybudzać, mimo tego, że nie będziesz miał, miała tego e, świadomości. E, fazy będą krótsze, będzie mniej głębokiego snu, e, często wybudzisz się wcześniej, e, dodatkowo możesz wstawać w nocy, e, żeby oddać mocz. E, I to też się wiąże z tym, żeby nie pić dużo przed pójściem spać, bo ten sen będzie przerywany ze względu na to, że trzeba będzie się pójść wysikać. Dlatego picie nawet jednego piwa, jednej lampki wina przed snem dla lepszego snu nie jest dobrym rozwiązaniem. To jest bardzo złe rozwiązanie. Alkohol jest toksyną, którą nasz organizm musi się pozbyć, aby normalnie funkcjonować. Zmieniam tak pozycję, ponieważ <clears throat> lekko mi drętwieje noga. Hmm. Ostatnią rzeczą, która może wpływać na jakość naszego snu, jest oddech. Otóż um, w takich książkach jak um, Przewaga tlenowa bądź Oddech, e, bardzo często osoby, które mają krzywe przegrody, mogą chrapać, bądź jeżeli ma się notorycznie zapchany nos, warto udać się do lekarza i rozwiązać ten problem. Ale e, częstym rozwiązaniem na poprawę jakości snu jest zaklejenie sobie malutkim plasterkiem ust Dzięki czemu w trakcie oddychania nosem mamy, pobudzamy tak naprawdę nasz organizm do produkcji tlenku azotu, który poszerza nasze naczynia krwionośne i wbrew pozorom, pomimo tego, że dziurki od nosa są węższe niż usta, dostarczamy więcej tlenu i lepiej go e, utylizujemy, niż jakbyśmy oddychali ustami. Więcej na temat oddychania i generalnie roz-, e, biegów oddechowych znajdziesz tutaj. Dlatego warto poeksperymentować z zaklejaniem sobie ust do spania. Omówiliśmy tak naprawdę, co wpływa na nasz sen. Teraz omówmy sobie strategię, w jaki sposób, w jaki sposób poprawić tą higienę snu. Otóż poprawa higieny snu jest bardzo prosta. Pierwszy punkt, taki jak mówi-, mówiłem na samym początku, regulujemy cykl dobowy. Pijemy kofeinę najpóźniej o godzinie czternastej. E, Musimy się zmęczyć, czyli mamy jakąś aktywność fizyczną w ciągu dnia. Czy jeździmy na rowerze, czy biegamy, trenujemy na siłowni. Musimy to zrobić w odpowiednim momencie dnia, najlepiej kilka godzin przed pójściem spać. Kolejna z rzeczy, czyli nie pijemy alkoholu. To już wiemy dlaczego. Pozbywamy się elektroniki na około dziewięćdziesiąt minut do godziny przed pójściem spać, ponieważ elektronika produkuje światło niebieskie, które może mówić naszemu, które mówi naszemu organizmowi, że dalej jest dzień i nie będziemy mogli zasnąć. Będzie nam trudniej zasnąć. Wyciemniamy nasz pokój. Wyciemniamy nasz pokój, żeby nie trafiało do nas światło żadne, żeby było ciemno, żebyśmy mogli spokojnie zasnąć. Wychładzamy nasz pokój. W polskich warunkach może być to ciężkie, w zimie jest oczywiście łatwiej, w lecie będzie trudniej, nie wszyscy mają klimatyzację. Są takie rozwiązania jak uler, ja osobiście go nie mam, ale wiele osób je chwali. To jest taka mata, którą się kładzie na łóżko, e, przez którą przepływa woda i każda z części łóżka e, ma swój, swój silniczek, na którym ustawia się temperaturę i w zależności od swoich preferencji ustawiamy sobie temperaturę, może być cieplej lub chłodniej. To jest jedna z rzeczy, którą warto również rozważyć. Jest to relatywnie droga inwestycja, aczkolwiek jest to inwestycja jednokrotna. Ponieważ gdy będziemy się przeprowadzać, pakujemy to ze sobą i jedziemy. Natomiast jak montujemy klimatyzację, to zostajemy, to klimatyzacja zostaje w miejscu, w którym mieszkamy.
Kolejna z rzeczy, którą, o którą warto zadbać, jest temperatura ciała, czyli warto poeksperymentować, po czym lepiej śpimy, czy po zimnym prysznicu, czy po ciepłym prysznicu. Zimny prysznic może pozwolić nam się szybciej schłodzić, dzięki czemu łatwiej wpadniemy w sen głęboki. Natomiast ciepły prysznic z drugiej perspektywy może spowodować to, że się rozgrzejemy, ale wymusi na naszym organizmie to, żebyśmy się chłodzili później. Także to jest kwestia, którą warto, żeby każdy sobie e, przetestował na sobie. Na jednych działa jedno rozwiązanie, na drugich inne. Porozciągaj się. Jeżeli jesteś spięty, spięta, e, warto się porolować takim wałkiem, e, bądź porozciągać przed pójściem spać. Dlaczego? Ponieważ wtedy łatwiej nam znaleźć pozycję, w której będzie na, będziemy mogli zasnąć. Po prostu. To jest takie prościutkie rozwiązanie. Czytaj przed snem. Tak? Jeżeli czytasz przed snem, to nie przy lampce bardzo jasnej, niebieskiej, zimnej, ale przy takiej ciepłej, takiej wystarczająco, dającej wystarczającą ilość światła, żeby można było po prostu poczytać, a nie rozbudzać się. I w sumie to jest cała higiena snu, jaką powinieneś robić. Jeżeli masz problemy, poważne problemy ze snem, takie, którymi nie jesteś w stanie sobie poradzić i potrzebujesz leków nasennych, to zawsze konsultuj je z lekarzem. Zawsze konsultuj takie decyzje z lekarzem, nigdy nie rób tego na własną rękę. Dlaczego? Ponieważ leki nasenne to jest bardzo trudny temat, aczkolwiek ich działanie jest podobne do tego, jakbyśmy zostali znokautowani. Dostajemy nokaut, trepa na twarz i później się budzimy. W momencie, kiedy jesteśmy znokautowani, no to nie jest to sen, tak? To nie są procesy, które zachodzą w trakcie snu. Dlatego zawsze warto, zawsze trzeba konsultować takie rzeczy z lekarzem, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne i bardzo można zrobić sobie krzywdę, biorąc takie leki bez konsultacji z lekarzem. I to by było na tyle. Dosyć dużo informacji, starałem się je wszystkie skondensować jak najbardziej mogłem. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat snu, to bardzo fajne podcasty zrobił doktor Huberman na ten temat. Polecam przeczytać książkę Dlaczego śpimy doktora Matthew Walkera, śledzić Kirka Parsleya również. Jeżeli chodzi o oddychanie, to, to już pokazywałem o biegach oddechowych, ale też polecam książki Oddech i Przewaga tlenowa. To by było na tyle. Zapraszam Was do kolejnego materiału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Dzięki temu mam motywację, żeby dzielić się z Wami informacjami na temat sportu, zdrowia, aktywności fizycznej. I na razie.